Szanowni Państwo, dzisiaj powiemy sobie o naszym mleku, a szczególnie kwaśnym mleku, bo do tego zmierzam. Cóż to jest to kwaśne mleko? No jest to produkt po prostu nic innego, tylko który tworzy się z mleka słodkiego. Tak wygląda słodkie mleko kozie. Jak widzicie, jest bielutkie, bez żadnych zanieczyszczeń. To jest mleko kozie. To jest mleko kozie, ale już kwaśne. Patrzcie, takie o, bryły się robią. To jest kwaśne mleko. To jest mleko kwaśne, ale krowie. Troszeczkę inna konsystencja. Tu mamy serwatkę sera, a tutaj mamy ten twarożek, który żeśmy po prostu uważyli i żeśmy, zresztą panie to wszystko wiedzą. Szanowni Państwo, skupimy się na mleku kwaśnym, ale krowim. Co w tym mleku kwaśnym krowim jest? Szanowni Państwo, 400 gatunków bakterii. Te bakterie są niezbędne dla naszego organizmu. Przede wszystkim chodzi o trawienie, gdyż nasze jelita są pokryte kosmkami, które wchłaniają te bakterie, a my jak pożeramy różnego rodzaju posiłki w restauracjach, czy w sklepach wielkopowierzchniowych kupujemy posiłek, gdzie jest trucizna, ta trucizna powoduje eliminowanie tych kosmków i dlatego mamy niestrawności, mamy zgagę, mamy duszności, wszystko razem wzięte. A to kwaśne mleko powoduje, że te bakterie są wchłaniane przez nasze jelita i po prostu robią to, co do nich należy. Kwaśne mleko kozie ma od 400 do 600 gatunków albo rodzajów, jak wolicie, bakterii. Jest niesamowite, jest przyswajalne, lekko przyswajalne. Dlatego ja bym chciał wam podpowiedzieć tak. Jak leczono kiedyś kaca. Słuchajcie, mam przyjaciółkę, która lubi sobie dać, no lubi sobie wypić, tak to można powiedzieć, raz na rok. Pije przez tydzień. Po tygodniu czasu już jest taka drętwa, że powinna iść do lekarza, lekarz powinien dać jej kroplówki i doprowadzić ją do stanu normalności, gdyż ten aldehyd octowy zaczyna jej już burzyć mózg. Co żeśmy wymyślili? Pije kwaśne mleko. Kwaśne mleko i to pije litrami. 1 litr dziennie wypije kwaśnego mleka i po 4-5 dniach wraca do normy. Nie musi się szprycować kroplówką, nie musi witamin brać, gdyż to kwaśne mleko powoduje, że organizm wraca szybko do normy. Dlatego <coughs> Przepraszam, zwracam się do wszystkich moich rodaków. Pijcie 4 szklanki kwaśnego mleka tygodniowo, a nie będziecie mieli żadnych niestrawności. Będziecie trawić wszystko, będziecie się czuli bardzo, bardzo dobrze. Tylko że musicie dostać dobre to mleko, żeby to nie było mleko z kartoników, które już jest zniszczone, żeby to nie było mleko z jakiegoś sklepu, tylko najlepiej od chłopa, jak wydoi, przywieźć do domu i koniec. Ze słodkim zrobić porządek, później wam się skwasi i macie. Każdy z was 4 szklanki kwaśnego mleka i jesteście na pełnych obrotach. Neutralizujecie toksyny nawet. Kwaśne mleko neutralizuje toksyny. Silniejszym jeszcze od mleka, takim afrodyzjakiem, czy jakby to powiedzieć, tym elementem na naszych jelit jest serwatka. Serwatka to jest dopiero wytwór. Serwatka, gdybyście pili, to po prostu wasz wzrok będzie jak wzrok, no nie wiem, kogoś orła, a poza tym cera. U kobiet cera, które tak dbają o tą swoją cerę. Taką serwatką wystarczy zmywać twarz codziennie rano. Mówię to o kobietach. Macie cerę jak alabaster, nie potrzebujecie żadnych fluidów, żadnych smarowideł, różnego rodzaju wągry, pryszcze, wilgotność cery jest, pH idealnie się reguluje. Dlatego, szanowne panie, serwatka serwatką, nie kupujcie czegoś po 20, 30 czy 100 złotych, albo i 200, teraz to ja widziałem kosmetyki za 500 złotych, coś takiego, co można znaleźć w naszym mleku. Więc pytam się, po co to kupujecie? Ale wracamy, jak powiedziałem na początku, do kwaśnego mleka. Kwaśne mleko są to te bakterie zdrowe i zdrowotne dla naszego organizmu. Dlatego pijmy to kwaśne mleko. Możemy go rozbebłać, wiecie, jak jest takie gęste, możemy tego nie przełknąć, nie? Ale tak rozbebłamy, rozbebłamy i po prostu to mleko wypijajmy. Pamiętajcie, 4 szklanki tygodniowo jest wystarczająco, a jakbyście pili i 6, to nic wielkiego by się nie stało. Zamiast kawy walnijcie sobie rano szklankę kwaśnego mleka. No przecież kwaśne mleko możecie sobie zrobić. Jeździmy wszędzie. Jeszcze na wsi, gdzieniegdzie są jakieś normalne polskie krowy, że można wydoić i można to mleko sobie ukwasić w domu i to mleko mieć po prostu pod ręką. Z tego mleka oczywiście robimy twarogi. Zobaczcie, taki twaróg. Można go też zakonserwować. W jaki sposób go konserwujemy? Nic prostszego. Pchamy do słoika, zakręcamy, pasteryzujemy pół godziny. I nic więcej. Tak samo mleko to. Słodkie mleko. Wlewamy do słoika.
Pasteryzujemy pół godziny. I mamy swoje mleko. Niekoniecznie musimy kupować w tej puszce. Tutaj to chociaż wiemy, że wlaliśmy 100% mleka i 100% mleka pasteryzowanego. Ja wiem, że przy pasteryzacji giną niektóre bakterie, ale mamy i wiemy, co żeśmy wlali w ten słoik. A to, co kupujecie w kartonikach, nie wiecie, co tam jest. To jest produkt mlekopodobny. Dlatego zachęcam was przeważnie, żebyście dbali o własne dzieci. Róbcie im tego typu przyprawy i przetwory. Mleko, słoik, spasteryzować stoi. Potrzebuje dziecko mleko, odkręcacie słoik, dajecie. Kwaśne mleko dla osób, które mają problemy jelitowe, które mają problemy nasercowe. Pijmy kwaśne mleko. Bakterii dostarczymy i te toksyny, te trucizny po prostu będą z nas eliminowane. O serwatce nie wspomnę, bo już mówiłem. Szanowni Państwo, mógłbym mówić o tych przetworach dość długo, ale myślę, że wyczerpałem cały zasób swojej wiedzy. Dlatego mówię jeszcze raz. Kwaśne mleko pijemy codziennie przez 7 dni w tygodniu, a zobaczycie, jaki będzie efekt i jak się będziecie czuli. To jest moja propozycja. Wam nic nie mogę narzucić. Decyzję podejmujecie po prostu sami. Czy chcecie zdrowo żyć, czy chcecie jeść i pić to, co jest po prostu w 85% trucizną. Albo jemy coś i nie wiemy, co jemy. Bo jest to produkt, a nie mleko. Pamiętajcie o tym. Ratujmy się, jak tylko możemy. Zjedzmy tego kwaśnego mleka z ziemniakami, z koperkiem. Ziemniaki z kwaśnym mlekiem. Pamiętam za moich czasów, jak był duży głód, bo był taki głód, ja przechodziłem głód. Może większość z was też, ale powiem wam jedno. Jedliśmy chrabąszcze z kwaśnym mlekiem. Za moich czasów było dużo chrabąszczy. Te chrabąszcze żeśmy łapali zawsze wieczorami, bo one się na jabłonkach lubiły gnieździć. I te chrabąszcze żeśmy piekli na smalcu. Znaczy tu się rozpuszczało, te chrabąszcze rzucaliśmy i później po upieczeniu były takie węgielki, skwareczki ładne. Rzucaliśmy do kwaśnego mleka i to były tak zwane chrupki. Szanowni Państwo, to było niebo po prostu w gębie. Wielu z Was powie, że Kudlinski stary zwariował. A ja powiem nie. Wy możecie jeść jeszcze gorsze rzeczy, o czym nawet nie wiecie, bo nawet nie wiecie, co was jutro czeka. Ja też nie wiem. Ale lepiej wiedzieć, że można zjeść chrabąszcza z kwaśnym mlekiem, gdzie jest potężna ilość białka, bo chrabąszcz to białko, pamiętajcie o tym. A jeszcze usmażone na tłuszczu i w kwaśnym mleku to jest coś niesamowitego. To jest dobra rzecz. Tak jak robiło się kanapki ze szczawiu. Większość starych, takich jak ja, wie, co to jest kanapka ze szczawiu. Wy młodzi tego nie wiecie. Może dowiecie się, jak przyciśnie was głód. Dlatego Podpowiadam, nie namawiam. Ja tylko mówię, jak można przeżyć, jak można przetrwać. Szanowni Państwo, o mleku koniec. Także zrobicie, co zechcecie. Ale ja bym zachęcał tych oczywiście moich youtuberów, może nie youtuberów, moich, no ci, co się wpisują, którzy myślą podobnie jak ja. Czyńmy przygotowania, gdyż to może nam być wkrótce potrzebne. Nie zwracajmy uwagi na tych, którzy wszystko krytykują, gdyż ich czeka ten sam los, jaki czekał los tych, którzy byli nieprzygotowani. Dziękuję bardzo.